Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kobi Maniacy. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zrecenzuję dla Was ten oto model, czyli Mercedes Benz L trzy tysiące S diesel. A więc co, przejdźmy zatem do recenzji. Na początku zajmijmy się figurkami. Mamy tu jedną figurkę niemieckiego sanitariusza, który trzyma w ręku taką torebeczkę, walizkę, w której trzyma różne medykanty, medykamenty. Na hełmie jest taki czerwony krzyż, który symbolizuje o tym, że jest medykiem. Tutaj ma jeszcze przepaskę, ym, białą przepaskę z czerwonym krzyżem. I tu ma, jak widać, jakiś taki fartuch. Yy, tak, sama figurka jest bardzo ładna. Yy, dostałem krzywy nadruk. Jedno oczko tak nachodzi na, na nos. Drugie jest spoko, ale to po prawej stronie już nie. Yy, tu widać jakiś, nie wiem co to jest, jakiś pasek. Yy, tak. Yy, dobra, przejdźmy może do modelu. Figurkę sobie odstawię na bok. Yy, a więc nasz model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją tak. Tak wygląda od boku. Tył. Tu ma rejestrację, jakieś, jakąś lampkę. I te koła mi się bardzo podobają. Takie podwójne. Jest tu też jakiś hak. Mm, mamy tutaj otwieraną klapę. Te części są bardzo przydatne. No, w makietach może nie, Ale do własnych moków czy coś, czy podobnych rzeczy są bardzo przydatne. Mm, tu znowu od boku tak. To koło mi strasznie tak chodzi, jest takie luźne. Może spróbuję je tu jakoś dopiąć. Jak widać, nie wiem, coś się, coś jest zepsute. Tak, mamy tu jeszcze na... Od boku mamy tak koło oczywiście. To jest zbiornik na paliwo, na ropę naftową, bo to jest diesel. Tak, tu mamy klapę. Bardzo przydatne są te deseczki. Bardzo, na makietach się bardzo przydają. Tylko szkoda, że nie ma brązowych, w kolorze brązowym. Ale i tak takie są no, ładne, przydatne. I tak, tutaj na drzwiach mamy yy, czerwony krzyż na białym kole. Mamy tu lampkę. Yy, to jest taka lampeczka, co świeci w ciemności. Yy, to jest fajnie wykonane z tych kratek. Bardzo mi się podoba. Yy, tak, model jest no przepiękny. Tu mamy dach, jak widać. <clears throat> Tak, od przodu wygląda to tak. No mamy tu, no to jest przepiękne to. Diesel, Mercedes. Tu mamy lampeczki. Dwie. Wycieraczki, które działają. No, ruszają się. Mm, tak, diesel, dwie lampki. To są chyba takie czułki, które umożliwiały kierowcy yy, No on jak wjeżdżał w jakieś wąskie przejazdy, tutaj dajmy, był taki przejazd i ten, te <clears throat> antenki wskazywały, one były chyba na szerokość tej paki z tyłu i one wskazywały, czy cały, no, czy cały pojazd się zmieści w danym przejeździe i kierowca mógł patrzeć i widział, czy się zmieści pojazd, czy nie. Yy, tak, tu mamy rejestrację, tu haki jakieś. Od tego boku mamy zbiornik z paliwem. Yy, tak jak z drugiej strony mamy czerwony krzyż. Tu mamy lusterko. Yy, tutaj mamy taki fajny, ładny nadruk. Yy, jak to się nazywało? Takich kratek. Tak, tu mamy koło. Zajrzyjmy może do środka. Aha, i dach jest ściągany. Tu mamy też takie piaskowe, piaskowe elementy. Może Wam pokażę, jaki to jest element. On jest na grubość, to jest chyba grubość połowa płytki. Zresztą pokażę Wam. Tak, połowa, nie licząc studów. Mhm. Dobra, przyczepmy z powrotem. I to tak podtrzymuje ten dach od góry. Mm. Tutaj w środku mamy, jak widać, dwa fotele. Jest tu kierownica. Ona się obraca. Mamy tutaj jeszcze rączkę do zmiany biegów. Taką wajchę. To jest zwykła, to jest taki element, taka antenka. I ona jest na takim czarnym klocku przyczepiona. Dobrze, dobra, przyczepię. Tak, dobra, przyczepmy teraz dach.
Aha, i jeszcze. O! To jest najgorsza wada, że jak się otwiera ten dach, wyciąga się go z tych studów, to po tej stronie jest taki element. On tutaj przychodzi i jak się otwiera ten dach, wyciąga, to ten element tak łatwo odlatuje. No i to jest yy, najgorsza wada w tym modelu, moim zdaniem, tak? Yy, tak. Na pace, no, taką mamy pakę, jest ona dość duża, ale no strasznie biednie. Nie ma tu prawie, no nie ma nic. Mm, tylko jest figurka medyka i to tyle. <clears throat> Mogli dać chociaż jakąś skrzynkę i beczkę albo bombę, tak jak w tym szarym y, Oplu. Mm, tak. Bardzo ładny jest ten model. Polecam, polecam. Yy, może wam powiem, gdzie go nabyłem. A nabyłem go w Auchanie, w Auchan, za już nie pamiętam ile, ale chyba dziewięćdziesiąt złotych. Yy, tak. Te wycieraczki mi się podobają. I aha, no, te wycieraczki nie, nie były tak jak w współczesnych samochodach tu od dołu, tylko one tak zachodziły od góry, jakby ktoś nie wiedział. I tak one działały. Albo coś podobnego, już nie wiem. Nie pamiętam. Przyczepmy teraz. Mm, dobra. Ta paka to jest cała brązowa, tylko że ja dałem tutaj piaskowe elementy, ponieważ brązowe były potrzebne na makietę, którą może dzisiaj nagram też, ale pojawi się może na weekend albo w czwartek. No nie wiem, zobaczymy.
Mm, tak. Tu są takie jeszcze klocki, takie kwadraty. Też przydatne, jakby komuś były potrzebne na makietę, to bardzo polecam ten model, bo <clears throat> no super części są w nim. Tu są takie skośne elementy, tutaj jeden kwadrat taki, tutaj takie skosiki. No i najlepsze to są te deseczki, bo super się, no super wyglądają. No i tutaj mamy też jeszcze te brązowe elementy, na przykład na błotko jakieś na makiecie albo ziemię. Fajnie będzie wyglądać. Aha, i jeszcze tu mamy takie szare elementy i one są do tego, żeby ta paka tam tak głębiej nie wchodziła, bo jak... Aha, czyli to nie jest tak naprawdę potrzebne. Także no niepotrzebnie Cobi. Niepotrzebnie to zrobiliście. Cobi drugie. Mm, tak. Podsumowanie. Model jest no bardzo, no jest przepiękny. Jest, jest super dużo części na makietę, na różne moki. Mamy tutaj też świetną figurkę. Też jest przydatna na makietę. Wzbogaca naszą kolekcję. A więc co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozostały tylko sześć subsk- pozostało tylko sześć subskrypcji do pięćdziesięciu. A więc już, już niedługo i będzie special na pięćdziesiąt subskrypcji. Niedawno było dwadzieścia. Mm, przepraszam za powiadomienie, ale mało procent mam. Yy, tak. A więc tak jak wam mówiłem, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie kanał, a ja się będę z wami żegnał. Cześć!